Stachu? Stachu? Nie. A, A kto mówi? A kto mówi? A kto przy telefonie? A to jest Jasia. Słuchaj, jest Stachu w domu? Nie ma. Kurwa, jego mać, po co on tam pojechał do centrali, mój las, wyciął, po mojem, chodził, moje pieniądze zabrał. Kto on mu dał takie pozwolenie? Płowic temu z kurwy synowi, gdzie on pojechał, bo goż lat jasny trafi, krew nagła zaleje. Wydolę to... las, jako cholerę miał tam z tą naszą bułą jechać do lasu i a powycinać to... a... nasz las. Co to mówi? Kurwa, ja ci dam, kto to mówi, aż wosk szlag jasny trafi, krew nagła zaleje. Kurwa, wasza zajewana mać była. Co ty chcesz? Ja ci kurwa dam, co ty chcesz. Ja ci dam, kurwa, gdzie pieniądze są za las. Myśmy byli tylko na 50-leciu? Kurwa, nie na 50 ja byłam, ja wiem gdzieście byli, coście robiaci, kurwa, dam 50-lecie, ja wam wszystko dam aż z jasna, Do, ja dobra, wszystko, dobra, kurwa, wasza matka. Oddajcie mi pieniądze, wy kurwy, syny, jasne, pierony, zajebane siarcistek. Kurwa, żeby was pierony, ogniste siarcistek to was u, u, u... O. O, już